Ojej, a jakiż tu bałagan porobili, to...
Nie bałagan, to jest remont.
No to już, ale wiesz...
Wszystko powynoszone. Patrz, i szafki pozaklejane, światło, wszystko. Sufit będzie biały.
A ty, a, ja, a jakie ściany będą?
A ściany będzie biało-brudny. Od razu.
Od razu.
Troszeczkę ciemniejszy jak biały. Ja chciałam, żeby był jasny kolorek, tak. I potem podłogi sobie zmienię panele.
Aha.
Krysia, a, ile będzie kosztowało, tyle będzie.
A ile to będzie kosztowało?
Emerytury mamy.
No tak, no.
No, nie najgorsze.
Toż kuchnia to dla mnie i dla Haliny to jest jedno miejsce, gdzie tylko my siedzimy.
Jedno mi.
Tak. Ja na przykład tak. Krzyżówki rozwiązuję w kuchni, prasuję w kuchni, gotuję w kuchni. Ja, u mnie nawet gości przyjmuję w kuchni.
Ja zawsze przyjmuję gości w kuchni. Zawsze przyjmuję.
Będziesz już teraz miała piękną kuchnię. I ten, będzie się dobrze gotowało. Zapachy będą się odbijały od czystych ścian.
Oczywiście. Tak, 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 Krysia, tak pragnę, właśnie tak pragnę.
Już nie będzie ściągać. <laughs>
Ja tak, moja mama lubiła ludzi, rodzice lubili. Ja tak lubię, jak ktoś do mnie przychodzi.
No.
Bardzo, bardzo lubię, bardzo lubię.
No i dobrze, i tak trzeba.
No, no.
Ja, ja też lubię.
Nie lubię samotności.
Ja ten, ja nie lubię nigdzie chodzić.
Mm.
Wolę, żeby do mnie przychodzili.
Tak, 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 Krysieńka.
O. No i ten.
No, Krysia do mnie tak nie przychodzi, tylko ja do niej.
Ty nie kłam.
Tak?
Krysia gdzie idzie z ośrodka, idzie do Gali.
Mm.
Idzie ze sklepu, idzie do Gali.
Ale ty mało do ośrodka tego chodzisz.
Ale już jak chodziłam, to zawsze.
A no jak chodziłaś, to tak.